Czy wyglądam, jakbym dopiero wstał? Bo tak było, ale kogo to obchodzi? Dzisiaj jest odcinek kariery od nowa PN. No i zobaczymy, jak sobie ten Brazylijczyk poradzi. Jak jesteś nowy, to zostaw suba. Badę na Instagrama, zostaw lajka. Jeżeli będzie 4000, to robię kolejny film z tej serii. No i na subskrypcji zrobię jakąś, jakiś specja. tylko nie wiem jaki. I zaczynamy. Najlepsze końce do food kupisz tylko na supercoinsy.pl. Sprawdź promocję na event What If, a w niej trzy świetne ikony do wygrania dla kupujących. Dzięki kodom rabatowym możesz dostać 15% zniżki na monety, a gdy jesteś nowym klientem aż 20%. Do tego końcy na PlayStation i Xbox kupisz w obniżonej cenie. Szczegóły promocji w opisie. Polecam. No i jak wiecie w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Pele legendarnym napastnikiem. Tutaj wiem, że on zawsze grał na cofniętym napastniku, ale uznałem, że dam mu pozycję napastnika, ponieważ mogłaby być taka sytuacja, że zespół, do którego przeszedł nie, nie gra z cofniętym napastnikiem no i po prostu on przez to by nie, nie grał. Po prostu by nie grał, więc uznałem, że dam mu napastnika i tak będzie lepiej. Zaczyna w Santosie no i ma 60 overalla. Przechodzimy na koniec sezonu pierwszego. Nasz pele ma 63 oceny ogólnej. Rozwinął się tylko 3. Bardzo słabo. Nie wiem z czego to wynikało, ale miejmy nadzieję, że w dalszej części tego odcinka będzie po prostu lepiej. Santos, trochę się zdziwiłem, ale wygrywa całą ligę. Miał pierwsze miejsce 57 punktów. Drugie było gremio. Jeżeli chodzi o Libertadores, to tutaj doszli do 1.8 i odpadli z Nasz Nie jestem pewien, z jakiego kraju jest ten klub, ale jak sami widzicie, Santos tutaj przegrał w dwóch meczu 3-2. Pele w tym sezonie nie doczekał się debiutu, no i jeszcze jest to za słaby overall, żeby był podstawowym napastnikiem, ale myślę, że w przyszłości, w następnym sezonie, może w końcu dostanie swoją szansę. No i mamy drugi sezon. Tutaj rozwój mamy już o wiele lepszy, można powiedzieć w sumie, że dwa razy lepszy, ponieważ rozwinął się o 6, w tamtym sezonie o 3, więc prosto matematyka. No i nasz 20-letni zawodnik dalej jest. W Santosie. I naprawdę dziwna rzecz się stała, ponieważ w tamtym roku Santos wygrał całą ligę, a tutaj zajęli miejsce 11, więc niesamowity spadek formy. Nie wiem, czy posprzedawali zawodników, czy co tutaj się stało, ale naprawdę nie wygląda to zaciekawie. W Libertadores znowu 1-8, tym razem przegrali z Palmeiras 4-2, a Brazylijczyk zadebiutował, zagrał 22 spotkania w lizy, 9 bramek, 6 asyst, jego wartość podniosła się dwukrotnie. No i możemy jeszcze zobaczyć, że wykopali. Libertadores też grał, zagrał 5 spotkań, ale na tym turnieju nie miał jakiejś niesamowitej formy. Już trzeci sezon, no i dalej Pele pozostaje w Santosie, tutaj już rozwój o 6 ponownie, 75 overalla, mamy złotą kartę, 21 lat. Naprawdę ten zawodnik ma wielką szansę, żeby pobić jakiś rekord w tej serii, ale czy tak będzie faktycznie? No to oczywiście dowiemy się w dalszej części odcinka. W tym sezonie mieliśmy tak naprawdę tylko Ligę Brazylijską. No i tutaj Santos zajął czwarte miejsce, miał 39 punktów, więc no trochę im brakowało do mistrzostwa. Drugich rozgrywek oczywiście nie mieliśmy, ale tutaj fajna informacja, ponieważ Pele został najlepszym strzelcem Ligi Brazylijskiej. No i myślę, że po takim sukcesie ma szansę, aby zmienić barwy, zmienić jakiś klub, może trafi do Europy. No i dokładnie tak się dzieje. Nasz Pele 21-letni przechodzi za 15 milionów do Ligi Hiszpańskiej, do La Ligi, do najwyższej klasy rozgrywkowej w Hiszpanii i przechodzi do klubu jakim jest Deportivo Alavés. Klub ciekawy, tutaj raczej europejskich pucharów nie będzie, ale zobaczymy, może jeszcze się zdziwimy. W swoim pierwszym sezonie w Deportivo Alavés rozwinął się o 5, trochę gorzej niż w poprzednich sezonach, ale i tak no nie możemy narzekać, 80 overalla w wieku 22 lat to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Tutaj mamy tabelę dla ligi, Deportivo Alavés na 11 miejscu, myślę, że jak na, na ten zespół całkiem nieźle, 51 punktów, w sumie mało brakowało do takiego 9 miejsca nawet. Pucharze Króla w Copa de España odpadli w 1, 16, przegrywając z takim zespołem jak Sevilla, więc zagrali tak naprawdę na tym turnieju. Jedno spotkanie. I trochę się zdziwiłem, ponieważ pele nie grał w każdym możliwym spotkaniu, najwidoczniej było dwóch lepszych napastników, ponieważ Deportivo Alavés gra z dwoma napastnikami, zdziwiłem się, a w Pucharze w ogóle nic nie zagrał, więc zobaczymy czy wywalczy miejsce w pierwszym składzie w następnym sezonie. No i mamy następny sezon, 84 oceny, no jak teraz nie będzie grał w każdym możliwym meczu, to naprawdę się zdziwię, no mamy w tym momencie można powiedzieć, że ekrany, tutaj strzelanie na wysokim poziomie jak to na napastnika, tempo wysokie, dribbling. Naprawdę ten zawodnik spośród całej ligi mocno się wyróżnia. No i zerknijmy na La Ligę. Zobaczmy, co tutaj się działo. 16. miejsce Deportivo Alavés. No dużo gorzej niż w poprzednim sezonie. Nie wiem, co tutaj się stało, ale może kilku kluczowych zawodników zostało sprzedanych. Tutaj mamy Puchar Króla. No i tutaj pechowe losowanie. W jednej 16. Deportivo Alavés trafiło na Barcelonę. No i za dużych szans po prostu nie mieli. W tym sezonie Pele grał w każdym możliwym spotkaniu. No miał 36 rozegranych spotkań, 12 goli, 7 asyst. Naprawdę całkiem nieźle. Wartość jego wynosi na tym moment 58 milionów. A jeżeli chodzi o Puchar, no to zagrał tylko to jedno spotkanie z Barceloną, bo więcej w sumie nie miał jak zagrać. Jego przygoda w Deportivo nawet szybko się kończy po dwóch sezonach opuszcza ten zespół, ale zostaje w tej samej lidze i tutaj mamy trochę nierealistyczny transfer, ponieważ za 70 milionów przychodzi do Atletic Bilbao tutaj jak wiecie grają sami Baskowie więc tutaj w ogóle się nie zgadza ten transfer, ale pamiętajmy, że to jest FIFA, no i no, nic nie mogłem z tym zrobić, no po prostu tak wyszło no i tak musi być. Szósty sezon 85 oceny ogólnej 24 lata, wygląda to bardzo obiecująco, tutaj niestety mamy rozwój tylko jeden i z tego co pamiętam nie było tutaj kontuzji, więc ciężko powiedzieć z czego to wynikało. No jak oglądacie któryś odcinek z rzędu, no to wiecie, że w tej serii często takie coś się dzieje, że w sumie nie wiadomo czemu zawodnicy tak słabo się rozwijają. Zobaczmy jak wyglądała sytuacja Atletic Bilbao w sezonie szóstym. No w La Lidze zajęli czwarte miejsce. Myślę, że bez większych zaskoczeń. Pucharze Króla. W jednej 8 trochę się zdziwiłem, ponieważ przegrali z Espaniolem 4 do 3 mieliśmy bardzo wyrównane spotkanie, ale myślałem, że tutaj Atletik Bilbao sobie poradzi. Niestety tak nie było. No i jeszcze mieliśmy ten zespół w Lidze Mistrzów. Wyszli z grupy, ale w jednej ósmej odpadli z Lacją. Tutaj dwumecz mieliśmy naprawdę bardzo ciekawy, ale i tak nie udało się awansować dalej. Jeżeli chodzi o statystyki Pele, to zagrał w każdym możliwym spotkaniu, 38 spotkań w lidze, 13 goli, kilka asyst, myślę, że całkiem nieźle, tutaj mamy jeszcze puchar, średnia ocena w pucharze była naprawdę wysoka, no i jeszcze Liga Mistrzów, no był po prostu podstawowym zawodnikiem Atletico, Athletic Bilbao, zawsze mi się myli. Mając 85 oceny ogólnej, no Pele po prostu musiał dostać powołanie na Mistrzostwa Świata i tak faktycznie było, tutaj Brazylia wygrała cały ten turniej, ale czy faktycznie Pele grał? To tutaj, sami widzicie, zagrał 4 spotkania, miał jedną bramkę, nie był podstawowym napastnikiem, ale ważne, że kilka spotkań zgarnął, że tak powiem. No, i dzięki temu mógł przyjąć tą nagrodę za mistrzostwa świata. Kolejnie w sezonie mamy 88 oceny ogólnej 25 lat. No, statystyki się ulepszają, wygląda to coraz lepiej. Jest naprawdę wielka szansa, żeby tu mieć jakąś ocenę 95, no, ale zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Może być jakaś kontuzja i tak naprawdę wszystko to zepsuje. No i jeden zły sezon, no i rekordów w tej serii po prostu nie będzie. W Lalize tym razem znowu Athletic Bilbao zajmuje czwarte miejsce. No, do Realu brakowało im tak naprawdę jednego punktu, dwa punkty, i by byli przed nimi. Ale tutaj mamy małe zaskoczenie, myślę, ponieważ Atletic Bilbao wygrywa Puchar Króla, w finale pokonali Sevillę 3-2. do I ponownie grali w Lidze Mistrzów, ponownie wyszli z grupy, ale ponownie odpadli w 1-8, tym razem przegrali 2-1 z Bayernem Monachium. I przechodzimy do statystyk. Co ciekawe, Pele został najlepszym strzelcem dla ligi, dlatego dostaje taką kartę, kartę Inform. No i tutaj mamy jeszcze Puchar, 6 spotkań, 3 gole, 2 asysty, a średnia ocena była naprawdę bardzo wysoka. No i tutaj jeszcze statystyki z ligi. Mistrzów. Przechodzimy do ósmego sezonu, tym razem po dwóch sezonach Pele nie zmienia klubu, pozostaje w Athletic Bilbao, no dalej jest to nierealistyczny transfer, ale no co zrobisz, tak po prostu wyszło, 90 ocen no statystyki naprawdę na wysokim poziomie, no w tym momencie był to jeden z najlepszych zawodników na świecie, no i zobaczymy jak jeszcze może być lepszy Pele. Mimo tego, że Pele naprawdę dobrze się rozwija, to Athletic Bilbao zajmuje gorszą pozycję, nie czwartą jak zawsze, tym razem szóstą. No w tym sezonie coś z tym królem było nie tak. Jeżeli chodzi o Puchar Króla, no to w tamtym roku udało się wygrać, tutaj odpadli w ćwierćfinale, przegrywając z Barceloną pokarnych. Tak jak w tamtym roku Athletic Bilbao odpadło z jednym w Lidze Mistrzów, w tamtym roku to było w 1.8, a w tym roku w ćwierćfinale. I tutaj nie było aż tak wyrównanego meczu jak w tamtym roku, bo tam naprawdę mało brakowało. No i zobaczmy na statystyki Pele. Tutaj nie było żadnej karty specjalnej, nigdzie nie był najlepszym strzelcem, chociaż w Lidze naprawdę miał dużo bramek, ale zobaczcie jego karty, naprawdę wygląda kosmicznie. 90 overalla i takie statystyki. Mamy parzysty sezon, no to mamy jakieś puchary... Reprezentacyjne mamy tutaj pucha Ameryki Południowej, no i nasza Brazylia. Brazylia Pele doszła do półfinału, tam przegrali z Urugwajem. Grali o trzecie miejsce, i tutaj, czy o trzecie miejsce udało się wygrać z Kolumbią 2 do 0. Pele nie grał zbyt dobrego turnieju, chociaż miał sporo asyst. No, ale według mnie każdy oczekiwał od niego większej ilości bramek, tak nie było, no i może przez to nie było tego finału. Po tym jak ps strzeli 25 goli w lidze, no to postanowi, że zmieni klub, poszuka sobie lepszego klubu, gdzie masz szansę coś wygrać, ale. Jego kierunek jest naprawdę ciekawy Nie wiem czy tam faktycznie jest to taki kierunek Że tam może coś większego wygrać Ale do rzeczy Za 110 milionów Nie wiem skąd ten klub ma takie pieniądze Przechodzi do RB Lipska No i czy niemiecki klub dzięki Pele Wygra coś w Bundeslidze No to tak naprawdę zaraz O tym się przekonamy No i mamy pierwszy sezon w Lipsku Dziewiąty sezon w dzisiejszym odcinku 92 overalla, 27 lat No raczej rekordu tej serii nie będzie będzie niestety, no w tej fifi chyba jest to w ogóle niemożliwe, bo nawet ani przez chwilę nikt nie był jakoś mocno blisko. A może ktoś był, ale nie pamiętam. Też jest taka szansa. No i zobaczmy jak Lipsk poradzi sobie w Bundeslidze i tutaj zajęli trzecie miejsce, bo Rusia Dortmund wygrała całą ligę. No sporo punktów im brakowało, żeby po prostu wyprzedzić zespół z Dortmundu. Ale za to już w pierwszym sezonie PL coś wygrywa, ponieważ wygrywa TFB Pokal. W finale pokonali tutaj Eintracht Frankfurt nie Liga Mistrzów, ale Liga Europy trochę się zdziwiłem, ale tutaj Lipsk przeszedł do ćwierćfinału i tam odpali z Arsenalem po naprawdę wyrównanym spotkaniu przechodzimy do statystyk naszego Brazylijczyka, tutaj trochę się zdziwiłem w lidze nic nie udało mu się większego osiągnąć ale tutaj w pucharze mimo, pomimo tylko pięciu bramek został najlepszym strzelcem, nie sądziłem, że pięć bramek wystarczy na taki sukces nie wiem czy tak mogę powiedzieć no i przechodzą dalej, mamy sezon dziesiąty Nasz PL na szczęście ciągle się rozwija 93 oceny ogólnej statystyki, no co tutaj można dużo mówić no większość powyżej 90 to coś niesamowitego no na, naprawdę, nasz Pele rozwinął się niesamowicie w tym odcinku był chyba tylko jeden taki przestój jak przeszedł do Athletic Bilbao a tak naprawdę ciągle dobrze się rozwijał no i zobaczmy co się działo w Bundeslidze w Bundeslidze Lipsk na czwartym miejscu, a Bayer Leverkusen wygrywa całą ligę, tutaj jak sami widzicie no nasz Lipsk przeszedł do finału, tam z z zespołem z Dortmundu, Borusiu Dortmund przegrywając. 3 do 1. No i w tym roku oczywiście mieliśmy Ligę Mistrzów. Wyszliśmy z grupy, ale później zespół Pele odpadł z Esperze pokarnych. Tutaj jak sami widzicie, Pele dostał kartę specjalną, przez to, że miał 9 asyst w lidze i to była największa ilość z wszystkich zawodników. Po prostu miał najwięcej asyst w tym sezonie w lidze. Tutaj macie jeszcze statystyki z Pucharu, no i oczywiście statystyki z Ligi Mistrzów. W 10. sezonie mieliśmy Mistrzostwa Świata, tym razem nie udało się wygrać tego pucharu w finale. Brazylia odpadła z Belgią 2 do 1. Mieliśmy trochę takie małe zaskoczenie. No i zobaczmy na statystyki Pele, które wyglądały naprawdę bardzo mocno. 5 spotkań, 4 bramki, 1 asysta. średnia ocena naprawdę wysoka, więc naprawdę był ważną postacią na tym turnieju nasz Pele. W kolejnym sezonie w dzisiejszym odcinku mamy naszego Pele, tutaj ocena ogólna dalej wynosi 93, no i raczej powiem Wam, że nie możecie się spodziewać większej oceny, no bo już albo tego nie powiem, bo zawsze mówię, że no i w tym wieku już nie będzie się rozwijał. Każdy już to wie, to obejrze choć dwa odcinki, to już wiem, że za każdym razem to powtarzam, więc tym razem się uspokoję i tego nie powiem. I zauważyłem taką tendencję, że jak zawodnik dobrze się rozwija, naprawdę osiąga wysoki overall, to ma problem z tym, żeby wygrywać jakieś puchary. No w tym wypadku jest tak samo, chociaż. W tym sezonie, właśnie w sezonie 11, udało się wygrać yy, Lipskowi DFB Pokal, więc mamy jakikolwiek sukces, ale no, musicie przyznać, że w tym roku, chociaż jest tak, że zawodnik dobrze się rozwija, ale tych trofeów nie ma. Tutaj mamy Lipsk, właśnie widzę mistrzu, za jej trzecie miejsce, chociaż myślałem, że tutaj na spokojnie wyjdą z drugiego miejsca, a Ligi Europy się nie udało wygrać. Grali w jednej 16 i od razu odpadli z Realem Sociedad. No, i mamy podsumowanie statystyki z tego sezonu. 19 bramek starczyło, żeby zostać królem strzelców. Zaskoczyłem się, myślałem, że więcej bramek wymaga Bundesliga, żeby zostać najlepszym strzelcem. W tym roku tak nie było, 19 bramek wystarczyło. No, i tak to ogólnie wyglądało. W 12 sezonie Pele pozostaje w Lipsku, Ma już 3 dychy na karku. Statystyki dalej naprawdę bardzo solidne. Dalej wszystkie powyżej praktycznie 90. No dobra, wszystkie to nie przesadziwe. Dużo jest statystyk yy, 80 i w ogóle. Ale musicie przyznać, że to wygląda wszystko niesamowicie, ale przejdźmy już do tabeli Bundesligi. Lipsk po raz kolejny nie wygrywa ligi, czwarte miejsce, 62 punkty. Hoffenheim naprawdę wysoko. Nie spodziewałem się tak ogólnie się prezentowało DW Pokal. Wszystko tutaj widzicie, jak to wszystko przebiegało. No i mamy jeszcze Ligę Mistrzów bez sukcesu. Nie udało się wygrać no i Lipsk szybko się pożegnał. W tamtym roku udało się zostać najlepszym strzelcem Bundesligi, w tym roku było tak samo, 21 bramek więcej niż w tamtym sezonie. Tutaj widzimy, że wartość powoli spada, to głównie przez wiek, 102 miliony w tym wypadku wynosi wartość Pele. Przechodzimy do Pucharu Ameryki Południowej, tutaj Brazylia wygrywa z USA 3 do 1, no i w sumie można powiedzieć, że Pele wygrywa Mistrzostwa Świata. I Puchar Ameryki Południowej, więc w sumie wszystko, co mógł wygrać z Brazylią. I na tym turnieju został jeszcze najlepszym strzelcem, królem strzelców. No i na 6 spotkań miał 7 bramek, 2 asysty i średnia ocena aż 8,7. Naprawdę bardzo wysoka średnia ocena w kolejnym sezonie nasz Pele pozostaje w Lipsku, już naprawdę sporo siedzi w zespole z Lipska, logiczne No chyba już piąty sezon, jeżeli się nie mylę 31 lat, no i zobaczymy jeszcze jak długo Pele będzie grał właśnie w barwach tego klubu, póki co większych sukcesów nie ma, typu Bundesliga Liga Mistrzów, no wygrywa ten Puchar Niemiec, ale jednak każdy oczekuje więcej. I w tym sezonie też nie udało się wygrać Bundesligi czwarte miejsce, no dość często zajmują to pozycję właśnie, no w Athletic Bilbao było podobnie, że ciągle te czwarte miejsce i nie wiem czy Lipsk to był odpowiedni klub. Tutaj w drugiej rundzie już się pożegnali, przegrali z, z Bayerem Leverkusen 3 do 1. No i szybkie pożegnanie z tym turniejem. A w Lidze Mistrzów mamy ćwierćfinał, tylko ćwierćfinał i tutaj nasz Lipsk zespół Pelé odpadł z Atletico de Madrid. I tu jest fajne porównanie, po, w poprzednim sezonie 21 bramek wystarczyło na Króla Strzelców, ale w tym sezonie już było to za mało. Nie mamy karty specjalnej. Wielka szkoda. W Pucharze zagrał tylko jedno spotkanie, bo w sumie Lipsk zagrał ogólnie jedno spotkanie. A w Widze Mistrzów zagrał 10 i miał 7, aż Bramek. Szkoda, że nie dostał króla strzelców. I mamy koniec pele w Lipsku. Brazylijczyk postanowił zmienić barwy klubowe. Szuka klubu, w którym w końcu coś wygra. Myślę, że wybrał dość nieźle, ponieważ pozostaje w lidze. Więc ma szansę naprawdę, że podtrzymać formy. Nie ryzykuje tym, że w innej Lidze sobie nie poradzi. I przechodzi za 125 minut. Do Bayernu Monachium. W tym klubie, według mnie, ma naprawdę duże szanse, żeby coś wygrać. Co od razu się rzuca w oczy po tym, jak Pele opuścił Lipsk, to jest oczywiście to, że dla zawodnika z Brazylii spadł. Overa o 1 ma teraz 92 oceny ogólnej, ale i tak dalej to wygląda wszystko bardzo dobrze. No i chyba ten transfer do Bayernu to był odpowiedni pomysł, ponieważ już w pierwszej sezonie wygrywa Bundesligę Lipsk na szóstym miejscu, więc naprawdę po tym jak Pele opuścił ten zespół, no to trochę idzie im gorzej. DFB Pokal też wygrywa Bayern Monachium, tutaj wygrali z Herthu Berlin. 3 do 0 a widzę, mistrzów w jednej ósmej, niestety tutaj odpadli z Barcelonu. Było naprawdę blisko, ale i tak Barcelona z tego pojedynku wyszła zwycięsko. No i trzeci raz pod rząd mamy taką sytuację, że Pele ma 21 bramek no i nie ma tego króla strzelców. Ale za to w Pucharze miał 8 bramek na tylko 5 spotkań, i to właśnie on zdobywa cały ten nagrodę. Coś takiego chciałem powiedzieć. W tym momencie w 14 sezonie mamy jeszcze Mistrzostwa Świata, i tutaj wielkie zaskoczenie, ponieważ Egipt eliminuje Brazylię. No w ogóle bym się nie spodziewał, że Egipt będzie w ćwierćfinale. Jak to zobaczymy, mocno się zdziwiłem. A Pele, no nie grał jakiegoś niesamowitego turnieju. No raczej jego forma była dość słaba. No nie ma za dużo bramek, jedna asysta. No bardzo słabo się popisał nasz Brazylijczyk. W kolejnym sezonie mamy kolejny spadek oceny ogólnej. Tym razem ponownie o jeden, 91 overall, 33 lata, ale dalej może grać na najwyższym poziomie. Dalej może cisnąć tak naprawdę, no, miejsca w składzie nie straci. Ale za kilka sezonów, no, może wyglądać to zupełnie inaczej i po prostu nie będzie ważną postacią w Bayernie. Jeżeli chodzi o tabelę ligową, to tym razem jest gorzej: trzecie miejsce i co ciekawe, Lipsk przed nimi. Więc Pelem musiało to trochę zaboleć Że opuścił Lipsk i tym razem są przed nimi W DFB Pokal wielkie zaskoczenie No zespół z drugiej Bundesligi Wygrywa właśnie z Bayernem Bardzo wielkie zaskoczenie musicie przyznać A w Lidze Mistrzów w ćwierćfinale Tym razem Bayern odpada z Manchester City Skromnie 1 do 0 przegrali Tym razem w Lidze nie było 21 bramek były 22 Ale i tak nie ma króla strzelców Ktoś był lepszy chyba ktoś miał 27 Jeżeli dobrze pamiętam no i niestety żadnej karty specjalnej nie mieliśmy w tym sezonie. Wartość Pele aktualnie wynosi 75 milionów, i tutaj jeszcze statystyki z Ligi Mistrzów, które są całkiem dobre. Tym razem mamy mocny spadek oceny ogólnej, nie o 1, tylko o 3. Więc już widać, że po prostu nasz Pele się starzeje: 34 lata robią swoje. No i ale myślę, że jeszcze może pograć kilka lat na najwyższym poziomie. No ale myślę, że to mogą być jedne z ostatnich sezonów jego w Bayernie. Bundesliga. Borussia Dortmund no po prostu jest niesamowita, wygrała po raz kolejny całą ligę. Bayern na drugim miejscu brakowało im, można powiedzieć, że pięciu punktów, żeby ich wyprzedzić. W ćwierćfinale finale DFB Pokal też pojawiła się ta Borussia nieszczęsna no i wyeliminowali właśnie narzys. Bayern, a widzę mistrzów ćwierćfinał chyba po raz drugi z rzędu i tym razem Barcelona okazała się lepsza, dwu był naprawdę ciekawy, no i zakończy się 5-3 dla Barcelony. Tutaj najlepszym strzelcem ligi został Pele, 28 bramek, 5 asyst, naprawdę bardzo dobry sezon w wykonaniu Brazylijczyka, statystyki w Pucharze już nie wyglądały tak dobrze, no a widzę Mistrzów też naprawdę dobrze sobie radził. Pomimo wieku, naprawdę dalej Pele jest w formie. A tutaj mamy ostatni turniej reprezentacyjny i wielkie zaskoczenie, w Pucharze Ameryki Południowej Cały ten turniej wygrywa Paragwaj. Myślę, że mało osób się spodziewało, że akurat ta reprezentacja wygra, a tutaj macie jeszcze statystyki Pele. No i to był właśnie pożegnalny turniej tego naszego napastnika. W sezonie 17 84 oceny Pele. No, chyba ma tyle samo lat, co właśnie z lata, i taką samą ocenę ogólną, co z lata. W aktualnej FIFA 35 lat i 84 overalla Jeżeli dobrze pamiętam, no statystyki już nie wyglądają aż tak dobrze. No, najbardziej ucierpiało tempo i statystyki takie fizyczne, fizyka ogólnie cała. No i aż tak to się dobrze nie prezentuje. Ale może chociaż w lidze coś udało się wygrać, ale jak sami widzicie, no zabrakło dwóch punktów. Znowu ten wścibski Bayern Leverkusen wygrał, nie wiem jakim cudem, nic nie trzeba robić, a oni wygrywają, niesamowite tutaj DFB Pokal znowu Bayern się ośmieszył tutaj przegrał z Holstein, Kiel nie wiem z której ligi jest ten klub, chyba z trzeciej Bundesligi, no nie wiem w tym pucharze działy się naprawdę ciekawe rzeczy a Bayern Monachium znowu odpada z Barcelonu chyba trzeci raz w lidze mistrzów i to drugi raz w ćwierćfinale. Statystyki Pele tak wyglądały, no już jest mniej spotkań rozegranych przez spadek oceny ogólnej, no nie jest już takim podstawowym napastnikiem, chociaż naprawdę 27 spotkań w lidze to jest bardzo dużo 7 w lidze mistrzów, myślę, że był takim po prostu drugim wyborem, albo po prostu z jakimś innym napastnikiem się wymieniali ilością spotkań. No i musiało to nadejść, no Pele już po prostu po tym sezonie będzie za słaby na Bayern Monachium, no i musi przejść do jakiegoś słabszego klubu, za 4 milionów. Się zdziwiłem w ogóle, że ten klub ma takie pieniądze, ponieważ za 40 milionów przychodzi do Cadiz, wraca do La Ligi, ale skąd Cadiz ma 40 milionów? Nie mam pojęcia. Zdziwiłem się, że akurat do tego klubu za takie pieniądze, no i tak naprawdę pewnie zakończy tam karierę, ale to zobaczycie już niedługo, czy tak było, czy jednak jeszcze zmieni klub, bo też tak może być. No i w Cadiz możemy zauważyć to, że Pele spadł overall o 2, jak na zawodnika, który ma 36 lat, to spadek overalla o 2 to naprawdę jest Mało. No, już takie statystyki jak przyspieszenie czy wytrzymałość wyglądają fatalnie, a jeszcze jednak może trochę pograć nasz pele, więc naprawdę te statystyki mogą na koniec tego odcinka wyglądać słabo. Cadiz w tym sezonie zajęło miejsce 14. W prawdziwym życiu to słaby chyba wynik na nich, ale tutaj myślę, że całkiem nieźle, jak patrząc na realie Fify, A Wykopa do odpali w swoim pierwszym meczu z Barceloną w 1.16. 2 do 1. Mamy statystyki, tutaj będzie ciężko o to, żeby Pele wygrywał jakiegoś króla strzelców, jak grawy w zespole, który no nie jest jakiś topowy. Tutaj 6 bramek, 5 asyst, no w sumie jeden ze słabszych sezonów w historii Pele. W 19 sezonie, dalej, nasz Brazylijczyk nie kończy kariery. Próbuje coś tutaj jeszcze osiągnąć. No w takim klubie jak Cadiz, no będzie to według mnie praktycznie niemożliwe, ale może jakimś wartym Puchar Króla. Kto wie? 37 lat, 79 oceny. Tak to się aktualnie prezentuje. W Lalizę. Tym razem uchronili się przed spadkiem. Mieli 3 punkty przewagi nad Chłeską. A w Pucharze Krajowym, tak to się wszystko prezentowało. Tak wyglądał następujący wynik. No i tyle w sumie mogę powiedzieć. No i jeszcze przejdźmy do statystyk. Lepele nie gra w każdym możliwym spotkaniu. Jak sami widzicie, dwie bramki tylko w tym sezonie. No, ty najsłabszy wynik w historii kariery tego zawodnika. No, dwóch bramek to chyba w żadnym sezonie nie strzelił tylko. A tutaj akurat tak było. I po tym, jak to wygląda, no, możecie się sami domyśleć, że po prostu mamy koniec kariery Pele. 38-letni zawodnik kończy karierę. No i ma 76 oceny ogólnej, więc według mnie mógłby pograć jeszcze spokojnie z 2 lata, ale na szczęście dzięki temu odcinek nie będzie aż taki długi. No i możemy go szybciej zakończyć. I można powiedzieć, że czym starszy Pel, tym Kadis sobie gorzej radzi. Możecie tutaj zauważyć. Że jest Hueska czy Elcze, które w tamtym sezonie teoretycznie spadły, ale musiałem po prostu zrobić nową karierę, bo ciągle mnie wyrzucali z klubu i musiałem wszystkie statystyki mu przepisywać i w ogóle. Dlatego jest Hueska i zapomniałem jej wyrzucić. ale to no za dużo nie zmienia. Zespół Pele Pucharze Króla odpadł ze swoim byłym zespołem w sumie można powiedzieć ponieważ Deportiła lawesz tutaj w ćwierćfinale przegrali 2 do 0 Pele w ostatnim swoim sezonie naprawdę grał sporą ilość spotkań 24 myślałem, że będzie to w ogóle inaczej wyglądać i ten zawodnik będzie grał dużo rzadziej no i patrząc na kartę Pele to już nie wygląda tak dobrze jak wcześniej. I teraz przejdźmy do szybkiego podsumowania jak wiecie no to nasz Pele zaczynał w Santosie, grał tam przez 3 sezony zdobył 25 bramek, miał 8 asyst No i zdobył jedno mistrzostwo Później mieliśmy krótką przygodę W Deportivo Alavés. Nic nie udało się wygrać, ale rozegrał 61 spotkań, miał 9 asyst 19 bramek strzelonych Kolejnym jego etapem w karierze było Athletic Bilbao, tutaj spędził Już większą ilość czasu Rozegrał 151 spotkań, wygrał Raz Puchar Króla, strzelił 80 bramek, no i miał 29 asyst. Później już się pojawił pierwszy transfer za 100 milionów, przeszedł tam do Lipska i ogólnie w Lipsku wygrał dwa razy Pucher Króla, rozegrał 225 spotkań, naprawdę duża ilość, miał 42 asysty, no i jeszcze 127 bramek. Kolejnym transferem za 100 milionów był właśnie transfer do Bayernu Monachium, tutaj wygrał raz ligę, raz puchar Niemiec i rozegrał mniej spotkań niż w Lipsku, ponieważ 172 czyli 109 bramek, no i jeszcze miał 27 asyst. No i ostatnim klubem było oczywiście Cadiz, tutaj bez sukcesów, ale zagrał 92 spotkania, 12 asyst, 11 bramek i to chyba był... i to był jedyny klub, w którym miał więcej asyst niż goli. To w sumie jedyna taka sytuacja. A w reprezentacji wygrał Mistrzostwa Świata, Puchar Ameryki Południowej, no i jeszcze rozegrał 32 spotkania, 18 goli, 7 asyst, statystyki myślę, że naprawdę bardzo dobre i warto go pochwalić. A ogólnie w całej karierze wygrał 4 Puchary Krajowe, jedno Mistrzostwo Kraju, i zagrał prawie 800 spotkań w całej karierze, to chyba jakiś rekord. Strzelił prawie 400 bramek, no i miał 134 asysty. No i na koniec macie kartę ikony, tak ona by wyglądała. Najlepsza wersja, jaka była przez całą tą karierę. No i ogólnie suma wszystkich transferów wyniosła 360 milionów. No i mamy koniec tego filmu. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba wytrzymała do końca, jak wytrzymałeś, to napisz łyżka I jak wytrzymałeś i jesteś nowy, no to już musisz zostawić subskrypcję, lajka, Instagram, Discord i tyle. Dziękuję za uwagę, wkładajcie w linki w opisie, proponujcie zawodnika do kolejnego odcinka. Dobra, ale mówi do Was Skydu więc na razie, cześć i czołem. Po!